A guten Erev Shabbos. Parszę Naso niemalże zawsze czytamy po święcie Szawuos. I to oznacza, że parsza sama ma związek z tym świętem. W jaki sposób? Bardzo prosto. Święto Szawuos jest świętem nadania Tory. W tym dniu również otrzymaliśmy Torę. I parsza Nasoj oznacza, to jest od słowa leit nasot, być wywyższonym, podwyższyć się. W wiadomy oczywiście sposób nadanie Tory, uczynienie, połączenie nas, narodu żydowskiego z Najwyższym, uczyniło nam, dało nam oczywiste wywyższenie. Teraz należy zrozumieć, w jaki sposób dokładnie to się dzieje. Czym jest Tojra? Tojra jest mądrością Najwyższego w najczystszej, nieskazitelnej formie. To znaczy, że Żyd, ucząc się Tory, tak naprawdę, jak objaśnia to Alter Rebbe w Tanii, okala zarówno w jakiś sposób Haszem, to znaczy część intelektu Haszem, jeżeli można to tak powiedzieć, jest w tym momencie okalona, otoczona przeze mnie, bo zrozumiałem dany fragment Gemary czy dany fragment Hasidutu, ale pozostaje ta cała część, której nie zrozumiałem, która w tym momencie okala mnie. To znaczy, im więcej wiem, tak naprawdę tym więcej nie wiem. I tym, czym bardziej czyni mnie to połączonym z Haszem, z jego nieograniczoną mądrością. I teraz to, co czyni Tora zarazem, to to, że nie tylko nas podwyższa, nie tylko nas wywyższa, ale my również sami możemy uczynić podwyższenie, tak jakby wywyższenie Tory. W jakiś sposób coś, co jest od Hashem, może wymagać wywyższenia. Żyd, okazując prawdziwy szacunek Torze, jak czytamy to w traktacie Awot, co to znaczy dawać szacunek Torze, wyjaśniać ją, objaśniać ją w taki sposób, że każdy fragment ma swoje znaczenie, każda litera nie jest zbędna. To wszystko czyni, upiększa Torę. I tym samym Żydzi również otrzymują wywyższenie, bo Tora wywyższa ich, daje im wzrost duchowy i fizyczny. I dlatego parsza Naso następuje po nadaniu Tory, że to właśnie nadanie Tory jest tym, co czyni naród żydowski specjalny. I obyśmy zawsze o tym pamiętali. Good Shabbos.